W ramach realizowanego przez miasto programu Zdrowe Łódzkie na Plus, oprócz zajęć sportowych, prelekcji i wykładów specjalistycznych, dodatkowym elementem będzie również konkurs Zdrowy Posiłek.
Dokładnie tak. Już 21 października mieszkańcy będą mogli składać swoje autorskie przepisy na zdrowe posiłki. W konkursie przewidzieliśmy możliwość zgłoszenia swojego pomysłu w jednej z trzech kategorii. I będzie to albo posiłek wegański, posiłek w stylu keto, albo deser w wydaniu fit. Konkurs adresowany jest do mieszkańców Pabianic pełnoletnich. Ale czy to będzie kobieta, czy mężczyzna, zapraszamy wszystkich. Tak jak już wspomniałam, rozpoczynamy przyjmowanie formularzy zgłoszeniowych 21 października i mieszkańcy będą je mogli przynosić tutaj do Wydziału Spraw Społecznych do końca października, czyli do 31. Formularze są dostępne na stronie internetowej urzędu w zakładce Zdrowe Łódzkie na Plus w wersji edytowalnej bądź do druku. Gdyby mieszkaniec potrzebował już wydrukowanego, może też zgłosić się do nas do wydziału. Tak jak już mówiłam, Wydział Spraw Społecznych, ulica Gabriela Narutowicza 33 i w pokoju 14 uzyska wszelkie informacje. Jesteśmy czynni w godzinach pracy urzędu i wtedy zapraszamy mieszkańców, ale z myślą o tych, którzy akurat nie mogą nas odwiedzić we wspomnianych porach, jest przygotowany specjalny dyżur 30 października i tutaj w godzinach do 18 jeszcze na Państwa będziemy czekać, czyli w przedostatni dzień zgłaszania pomysłów.
Czy to muszą być autorskie przepisy?
Tak, no taki jest wymóg regulaminowy, więc
Czy nie można się posiłkować innymi <laughs> informacjami z innych przepisów?
myślę, że inspirację czerpać można, natomiast tutaj liczymy na pomysłowość i wiedzę też mieszkańców, ponieważ poza podaniem składników, liczby porcji czy szczegółowym opisem przygotowania potrawy, komisja konkursowa będzie brała pod uwagę również wyliczenie wartości odżywczych danego posiłku. No i samo zaszeregowanie zgłoszonego dania pod odpowiednią kategorię też będzie tutaj miało znaczenie, bo co ważne, celem konkursu jest właśnie praktyczne wykorzystanie wiedzy mieszkańców z zakresu nauki o zdrowym żywieniu, ale ponadto również taka integracja mieszkańców i propagowanie tego zdrowego stylu życia. Dlaczego integracja, ktoś mógłby zapytać. Powiem i może od tego powinnam też gdzieś wyjść na początku, że nasz konkurs składa się z dwóch etapów. Po tym, jak mieszkaniec zgłosi swój przepis, komisja konkursowa wyłoni po 3 laureatów w każdej z kategorii, czyli łącznie 9 przepisów, które zakwalifikowane będą do etapu drugiego. Etap drugi będzie polegał na tym, aby ten swój autorski przepis wprowadzić w czyn i w życie i przygotować zgłoszoną potrawę, która podczas uroczystego finału będzie eksponowana i będzie degustowana zarówno przez komisję konkursową, jak i zgromadzoną publiczność. I tak naprawdę dopiero ten drugi etap wyłoni nam ostatecznych finalistów i będziemy nagradzać pierwsze miejsca w każdej kategorii. I oprócz tego publiczność będzie mogła przyznać też po jednej nagrodzie w każdej kategorii. Tutaj, co ważne, zgłaszając swój projekt, też trzeba swój przepis, też trzeba mieć z tyłu głowy to, że jeśli przejdziemy dalej, to tą potrawę trzeba będzie we własnym zakresie przygotować, a dodatkowo poza jedną główną w całości, ponieważ będziemy oceniać my, komisja konkursowa, no i oczywiście publiczność, będzie oceniać zarówno wygląd, smak, no a przede wszystkim zgodność ze zgłoszonym przepisem. Ale oprócz tego, wiadomo, jedną porcją posiłku publiczność może tutaj nie mieć okazji skosztować. Jeszcze będziemy prosić o przygotowanie takich porcji degustacyjnych, czyli tak naprawdę jeden pokazowy cały posiłek i drugi w mniejszych porcjach tutaj, żebyśmy mogli wszyscy skorzystać, spróbować i ocenić to danie. Natomiast, żeby się nie przestraszyć, bo wiemy, że no to też jakby jest dużo, dużo pracy ze strony mieszkańca, my jako organizatorzy zapewnimy wszystkie pojemniczki degustacyjne, sztućce i wszystko, co tylko będzie potrzebne do wyeksponowania. Także przygotowanie będzie leżało i składniki po stronie uczestnika. Ale myślę, że warto, ponieważ no, co najważniejsze w konkursie, nagrody. Dla wszystkich osób, które przejdą do drugiego etapu, czyli zakończymy etap pierwszy, komisja wybierze 9 osób po 3 z każdej kategorii i oni już dostaną taką gratyfikację w postaci książki o zdrowym żywieniu. Następnie w etapie drugim, tak jak już wspomniałam, komisja wyłoni 3 pierwsze miejsca i tutaj nagrodami będą sprzęty AGD ułatwiające przygotowanie zdrowych posiłków bądź ich przygotowywanie.
I tak samo nagrody publiczności to również będą sprzęty gospodarstwa domowego, już drobniejsze, ale jednak. A pozostałe dwie osoby z danej kategorii otrzymają wyróżnienia w postaci gadżetów kuchennych. Także na pewno już za tą pracę i wkład włożony w przygotowanie się do wystąpienia na wielkim finale będzie doceniony i nikt nie wyjdzie z pustymi rękami.
No właśnie, ja chciałam dopytać, kiedy ten finał, ta degustacja, integracja.
<laughs> Finał przewidzieliśmy na 6 grudnia i odbędzie się on w Centrum Seniora.
I jeszcze zapytam o komisję oceniającą. Kto będzie oceniał te wszystkie dania?
Och, same, same znakomitości. Otóż komisja będzie składała się z trzech osób. Pani Magdalena Pękala, psychodietetyczka i dietetyczka kliniczna. Pan Michał Pytko, który prowadzi cały czas w ramach naszego zadania Zdrowe Łódzkie na Plus prelekcje poświęcone dietoterapii i chorobom dietozależnym oraz nasza znakomita tutaj postać, pan Wiesław Bober, szef restauracji, szef kuchni w Fabryce Wełny Hotel and Spa. Także to wspaniałe i merytorycznie bardzo tutaj doświadczone grono będzie czekało na zgłoszenia mieszkańców.
Informacje szczegółowe na temat konkursu można znaleźć.
Na stronie Urzędu Miejskiego www.um.pabianice.pl w zakładce Zdrowe Łódzkie na Plus i tak jak wspomniałam wcześniej w Wydziale Spraw Społecznych i Gospodarczych.
Dziękujemy.
Dziękuję.